Dobry wieczór, dobry wieczór. Uśmiechnięci, zadowoleni, bo jest sukces koszykarzy BM Slam Stal nad HydroTruckiem Radom. Dzisiaj 59-51. Takim wynikiem kończy się ten mecz. To jest sukces podopiecznych Łukasza Majewskiego, numer 7 w obecnym sezonie. No i nasz pierwszy gość, Daniel Szymkiewicz. Daniel, jak tak spoglądasz na ten wynik końcowy tego meczu, to jakie gdzieś tam myśli przede wszystkim przebiegają po tym dzisiejszym pojedynku?
To był ciężki mecz na pewno dla nas. Nie zaczęliśmy go dobrze przede wszystkim w ataku. Nie było tego flow, nie mieliśmy przez to pewności siebie, nawet później nawet w drugiej połowie. Ale najważniejsze, że w tej końcówce, kiedy trzeba było, to trafiliśmy te najważniejsze rzuty, czy wyrwaliśmy te piłki w obronie i udało się wygrać.
Taki ciężki, trudny, toporny ten mecz, gdzieś tam do przerwy plus 13 w trzeciej kwarcie HydroTruck nas przełamuje, ale odpowiedzieliśmy, tak jak powiedziałeś w tej czwartej kwarcie, że nie pękliśmy w tym momencie.
No myślę, że to było najważniejsze, właśnie nie pękliśmy w tym momencie, kiedy no oni nawet wyszli na prowadzenie bodajże w trzeciej kwarcie, ale no ciągnęliśmy ten mecz do końca. No i udało się, oni mieli ten moment, kiedy tam do nas doszli, ale trafili kilka rzutów za trzypunktowych, ale no udało nam się dowieść to zwycięstwo do końca.
No właśnie, zwycięzców się nie sądzi, tym bardziej, że za tydzień, 2, 3 tygodnie nikt nie będzie pamiętał tego, w jakim stylu, jakim wynikiem zakończył się ten mecz. Najważniejsze jest to, że dzisiaj wygraliśmy, bo to był mecz z kategorii tych o 4 punkty.
No dokładnie, to był mecz dla nas bardzo ważny, może nie dobry dla oka kibica, ale no takie mecze też się zdarzają, to jest sport, no nie zawsze mecze są ładne, piękne, nie zawsze wszystko trafiamy, ale najważniejsze, że wygraliśmy, było to jeszcze raz cenne zwycięstwo dla nas.
Daniel, z twojej perspektywy te problemy wynikające w grze przeciwko Boguckiemu, bo on dzisiaj 21 punktów i 14 zbiórek. W tym pierwszym meczu, jak graliśmy tam u nich w październiku, też Bogucki pod tymi koszami szalał. Z czego to wynika właśnie, że on tak w tych meczach z nami sobie dobrze radzi, twoim zdaniem?
Znaczy myślę, że dzisiaj to jest spowodowane tym, że musieliśmy z czegoś zrezygnować, tak? Na przykład no, od nich strzelec Rod Kampor miał 0.
Kamfor, tak. Bez punktów, tak? 0-11.
Dokładnie, także no, my kosztem czasami niepomagania do Adriana Boguckiego po prostu zostawiliśmy ze strzelcem i po prostu daliśmy mu grać, ale no straciliśmy tylko 51 punktów, więc myślę, że to jest, że nasza obrona dzisiaj funkcjonowała dobrze.
Ale przyznasz, że dawno takiego wyniku nie było w meczu ligowym. Tak niskiego oczywiście, przy tym jak ta nowoczesna koszykówka jest taka bardzo ofensywna.
No <laughs> dokładnie, ale myślę, że właśnie to wzięło się z obrony też. No, broniliśmy dobrze, oni też nas dobrze byli przygotowani na nas, świetnie nas bronili, nam było ciężko, no ale no, nam się udało i zachowaliśmy, dokładnie, zachowaliśmy tą głowę, pokazaliśmy charakter w czwartej kwarcie, no i też umiejętności.
I możemy być zadowoleni. Tak.
Na przykład Nikola miał cały słaby mecz, nie szło mu, no czasami tak jest, a gdzie był ten ważny moment, dał przechwyt. Także no wtedy właśnie w czwartej kwarcie pokazaliśmy dzisiaj, że nas stać i myślę, że będziemy silniejsi z tygodnia na tydzień.
Takie jeszcze dwa pytania, bo wiedzieliśmy, że to jest niesamowicie ważny mecz, tak, który musimy wygrać. To gdzieś tam się działo w podświadomości, to obciążenie psychiczne przy tym meczu?
<clears throat> Przepraszam. Myślę, że nie. Nam po prostu się źle weszliśmy w mecz. My w ataku nie mieliśmy tego flow i od tego myślę, że wszystko się zaczęło. Także myślę, że tutaj szukać jakichś mankamentów i czegoś, co było powodem, że no, nie zawsze ta gra dzisiaj ładnie wyglądała.
Ale najważniejsze siódme ligowe zwycięstwo w tym sezonie i teraz co?
Dokładnie.
Nie ma czasu na odpoczynek, bo już w sobotę MKS Dąbrowa Górnicza. Teoretycznie zespół, który jest trochę w kryzysie, przegrał wiele spotkań z rzędu, ale to będzie ciężki mecz na pewno. Bo w tej lidze nie ma łatwych spotkań. Ta liga jest tak spłaszczona, że tam się dużo ciekawego dzieje.
Dokładnie, na pewno na takim poziomie nie ma łatwych spotkań. Teraz chwilę będzie odpoczynku i będziemy przygotowywać się do meczu w sobotę. Także no, Dąbrowa na pewno nie będzie łatwym przeciwnikiem.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Tyle Daniel Szymkiewicz. My za moment wracamy tutaj do Ostrowa Wielkopolskiego.
Powracamy do hali przy ulicy Wrocławskiej w Ostrowie Wielkopolskim. Jesteśmy w doskonałym nastroju oczywiście z Filipem Dylewiczem przy stole oczywiście.
Przy stole.
Przede wszystkim gratulacje, bo to taki twój, można powiedzieć, trochę urodzinowy prezent, tak? Bo w sobotę były urodziny, dzisiaj mecz w poniedziałek, także chłopacy wspólnie z tobą zapracowaliście na to, żeby dzisiaj taki był prezent.
Zapracowaliśmy tak w sobotę, że dzisiaj jest taki wynik, nie? Także, tak, ale to oczywiście w formie żartu było, nic się nie działo, także rzeczywiście chciałem podziękować kolegom, że taki prezencik mi tutaj zafundowali i przede wszystkim kibicom, dziękujemy kibicom za doping. Brzydkie spotkanie, ale najważniejszy wynik, prawda? Chyba w kontekście tego, że bijemy się o play-off, także takie mecze też sztuką jest wygrać po prostu, że nic nie idzie, nie ma skuteczności, widać, że jest ciężko, a jednak tam gdzieś to wyciągnąć, wygrzebać to gdzieś tam z tego dołka podparkietowego, to też jest sztuka, prawda?
Tak.
Także cieszmy się, że wygraliśmy, duży materiał do analizy, ale jak już powiedziałem, najważniejsze zwycięstwo.
Taki toporny był ten mecz, tak ciężko nam się wchodziło, o tym przed chwilą mówił Szymek. Potem do przerwy plus 13, oni gonią, przebijają nas nawet. I wiesz, masz tyle doświadczenia przecież, że w takich momentach, kiedy idzie ciężko, kiedy rywal nawet wychodzi na prowadzenie, to potem ciężko wrócić do gry, a my to dzisiaj zrobiliśmy, także to też jest taki...
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Gdzieś tam zatrzymaliśmy szarżę w gości, rzeczywiście mogliśmy się tym odbić dalej i to się ceni, to jest taki jeden chyba z niewielu punktów pozytywnych dzisiejszego spotkania, bo tak jak zaczęliśmy agresywnie bardzo dobrze pierwszą połowę, tak drugą zupełnie na odwrót i było blisko tego, że mogliśmy pogrzebać spore szanse na to, żeby gdzieś tam walczyć o ten play-off i sami sobie podcięliśmy skrzydła. Natomiast jak już powiedziałem, to jest sztuką wygrać takie spotkania i na pewno w to, że gdzieś tam odparliśmy atak szarży tych gości też się ceni, także to jest duży pozytyw tego spotkania, ale duży materiał dla trenerów do analizy.
No bo my tak dzisiaj trochę byliśmy pod taką ścianą w tym meczu, wiedzieliśmy, jak ważny mecz, o 4, o 6 punktów, to tak się ładnie mówi, tak? Ale to były takie rzeczy, które przed tym pojedynkiem, no dzisiaj było często gdzieś to powtarzane.
No, kilka kolejnych spotkań chyba jest dla nas kluczowe i myślę, że dobrze się stało, że dzisiaj zagraliśmy tak słabo, w cudzysłowie oczywiście, bo jakbyśmy zagrali słabo, to byśmy nie wygrali, prawda, także nie na naszym poziomie może to lepiej zabrzmi w kontekście tego, że gramy Dąbrowa za tydzień, że gramy Szczecin wyjazd, także dostaliśmy takiego pstryczka, który spowoduje, że będziemy bardziej skoncentrowani i mam nadzieję, że to się przełoży na to, że będziemy grali lepiej, skuteczniej i no takie dni też się zdarzają, tak prawda,
Ale tego wyniku za miesiąc nikt nie będzie pamiętał.
Nikt nie będzie pamiętał tego, tak, nikt nie będzie tego pamiętał za trzy dni, dokładnie.
Najważniejsze jest to, że mamy 7. zwycięstwo, tak? Można ponarzekać, można powiedzieć, że to było źle, tamto było źle, ale to najłatwiej można, tak?
Tak, że zupa była zasłona na przykład, nie, że tego, że siatki.
Tak. Ale wynik końcowy jest najważniejszy po tej końcowej syrenie, tak?
Dokładnie, dokładnie. I to, że w tabeli gdzieś tam się pniemy ku górze, także to się ceni, to jest najważniejsze i fajne jest to, że jesteśmy razem i się wspieramy i się rozwijamy.
Powiedz mi, ten Bogucki dzisiaj, Adrian Bogucki, 21 punktów, 14 zbiórek tego chłopaka. Z czego to wynikało przede wszystkim, że on gdzieś tam pod tymi koszami trochę poszalał?
No myślę, że z fajnego systemu trenera Witki na pewno gdzieś tam w pick and roll 1-5 mieliśmy olbrzymie problemy z tym, żeby pomóc, ponieważ na czwórce grał Lindą, czy bardzo skuteczny zawodnik, który dobrze rzuca za 3 punkty i na pewno ciężko było od niego pomóc, stąd się otwierała pozycja dla gracza numer 5, ale trochę mi go szkoda, bo koszykówka poszła chyba w kierunku takim, że Steve Curry spowodował, że wszyscy tylko strzelają za 3, a nie grają na wielkich takich misi pod koszem, którzy tam rzeźbią fajnie, nie?
Tak. Mhm.
Także mógłby się urodzić.
Ale fajny gość, co? Tak jak, tak.
Fajne, bardzo, mi się bardzo podoba, jestem pod olbrzymim wrażeniem, szczególnie, że w Radomiu chyba też dał nam pstryczka w nos takiego dosyć solidnego. Dzisiaj double-double solidny, 14 desek widzę, tak?
Tak, 14 desek, 2, tak.
32 ewalu, 21 oka, także w 20 rewelacja.
10-12 z gry.
Także będę trzymał za niego kciuki, naprawdę cieszę się, że tacy gracze dalej gdzieś tam się pojawiają w Polsce, ponieważ gdzieś tam przez te wszystkie lata było z tym ciężko, a taki misiowata piątka, super, trzymam kciuki.
No dobra, wygrywamy mecz i teraz takie jeszcze trzy tematy. Na początek, jak się czujesz, kiedy ta czwórka jest z przodu po tych urodzinach sobotnich generalnie, no bo to cały świat koszykarski, bo pewnie było mnóstwo telefonów, co?
<laughs> No było fajnie, bardzo, bardzo, bardzo miło i większość było pozytywna, także takie wsparcie.
Wiadomości, nie?
Syn napisał, że jestem dla niego bohaterem, co było dla mnie w ogóle takim impulsem dodatkowym, gdzie tam ta czwórka nie ma zupełnie dla mnie znaczenia, także jakieś pewne dolegliwości są, ale gdzieś to odsuwam na bok, cieszę się, że mogę grać, cieszę się, że trener daje mi szansę i cieszę się, że w oczach kolegów jeszcze widzę ten szacunek taki do siebie, także to mnie napędza, gramy dalej i to mnie cieszy, także czwórka nie ma w ogóle znaczenia. Równie dobrze mogła być dwójka.
No tak, bo ty przecież...
No z dwójką przesadziłem, no ale trójka.
Ale trójeczka, nie?
<laughs> Trójeczka.
<laughs> Ale my jesteśmy ten sam rocznik.
No tak, no widać, nie?
Ale... <laughs> Tak jest, 80. Ale jeszcze trochę lat chcesz pograć. To gdzieś czytałem wywiad chyba dla TVP Sport, udzieliłeś i w taki fajny materiał pojawił się przy okazji właśnie twoich urodzin.
No to z tym lat to
Tam powiedziałeś, że jeszcze trochę chcesz pograć, jeszcze trochę chciałbyś porobić na tym parkiecie, nie?
No chciałbym na pewno. Czy mi Matka Natura pozwoli, czy mi w inne kluby pozwolą, czy mi ktokolwiek pozwoli, to też nie jest rzeczywiście tylko i wyłącznie w mojej gdzieś tam widzimisię, ale zrobię wszystko, żeby być przydatnym i jak długo będę brany w kontekście budowy zespołu pod uwagę, tak długo będę w stanie przezwyciężyć te wszystkie niedoskonałości, które gdzieś tam o poranku szczególnie się pokazują.
Jak się wstaje.
Jak się wstaje, jak chce się wstać.
Jeszcze jeden... <laughs> Jak się próbuje.
<laughs> Się próbuję wstać.
Jak się próbuje. Jeden temat, Kobe Bryant, bo to taki gorący temat, ta tragedia, która się wydarzyła w niedzielę. Ty jak w połowie lat 90. zaczynałeś tą swoją przygodę z basketem, to był gość, na którym się, nie wiem, wzorowałeś, czy może patrzyłeś na kogoś innego, chociaż czy ty nie oglądałeś NBA?
No ja nie miałem nigdy jakiegoś takiego wzoru koszykarskiego, nie. Bardziej bardzo przykre to, że przede wszystkim był człowiekiem, osobą, był ojcem, wujkiem, kolegą, przyjacielem i to myślę, że ja bardziej w kontekście tych kategoriach, bo wiadomo, był ikoną dla wielu milionów osób, był wzorem, był kimś wyjątkowym, ale wszyscy patrzą przez niego przez pryzmat sportowca, ale musimy też spojrzeć, ja patrzę z takiej drugiej strony, w związku z tym, że nie do końca się interesowałem jego taką sportową częścią, no ale jednak był osobą, był także no
W tych kategoriach? Takie to życie jest niestety, tak?
wobec śmierci wszyscy jesteśmy jednakowi, także przykre bardzo, ale w takiej tragedii zdarza się na świecie setki chyba dziennie, o których nie wiemy, także no niestety taka kolej rzeczy. Na wszystkich przyjdzie czas. Ale nie mówmy o takich przykrych rzeczach, nie, bo to tak, dokładnie i lecimy dalej, tak jest, wjeżdżamy z low kicka i od razu.
Nie, nie, mówimy dobrze, mamy siódme ligowe zwycięstwo. W sobotę mamy o 19:30 Dąbrowę Górniczą i co powiesz?
Tak jest. No co powiem, no 90 oka rzucimy, powiem.
Oni przegrali 11... Mhm. Tak?
Znaczy, to się wytnie.
<laughs> Nie, w każdym razie...
<laughs> Nie, bo jesteśmy świadomi tego, że musimy walczyć, szczególnie u siebie, wsparcie kibiców, fajna atmosfera, nasz parkiet, to, że bijemy się o to, żeby grać w playoffie.
Mhm.
Pokazaliśmy pierwszą połowę bardzo dobry defense, dodamy do tego offense, no i powalczymy o kolejne zwycięstwo.
I tym optymistycznym akcentem dziękujemy pięknie, bo już jest późno, tak?
Dziękuję za życzenia oczywiście wszystkim kibicom i wszystkim osobom, które o mnie pamiętały i lampkę szampana wypiję. Po meczu, bo po meczu mogę.
Gramy dalej.
Gramy dalej.
Tak jest, jedziemy dalej. Dziękuję pięknie, Filip Dylewicz, a Państwu także dziękuję.
Ja również.
Kończymy ten poniedziałkowy wieczór z uśmiechem na twarzy. Stalówka wygrywa. Stalówka już w sobotę gra z MKS-em Dąbrowa Górnicza, także bądźcie z nami, dopingujcie żółto-niebieskich, bo warto, bo gramy o to, żeby bić się o awans do fazy play-off. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Zapraszamy. I pozdrawiamy pana dzisiaj sprzed klubu może, co przyjechał, nie? To ten, pozdrawiamy bardzo serdecznie i będziemy analizować, i mam nadzieję, że się spotkamy w kwietniu i będziemy, tak, i wyjaśnimy.
Aha, no właśnie, jeżeli nas ogląda jeden z kibiców, tak, tak, w kwietniu, dokładnie. Tak jest.
Mamy prezent dla pana.
Dokładnie. Dobranoc.
Dobranoc.